Też nie najgorsze. Natomiast no, tym wątkiem, który troszkę zaburza tutaj tę płynną narrację, jest fakt, że kolejny zawodnik, czyli Ren Nikaido, wyprzedzał Polaka o ponad 5 punktów.
Ore!
O rety! A jeszcze jak daleko lądował. Wprawdzie lądował później wykonując tak zwaną beczkę nartami kilkakrotnie, ale 142 metry!
142 metry!
Ha!
Fenomenalnie, fenomenalnie poleciał Ren Nikaido. Ja myślę, że tam już teraz odbywają się narady w sprawie skrócenia rozbiegu, no bo jemu już mocniej wiało pod narty. Nie jeszcze jakoś huraganowo, ale na tyle, że postanowił odlecieć na 142 metr do rekordu skoczni. Zabrakło 1,5 metra ledwie i to się dzieje w przypadku zawodnika, który był 29 po pierwszej serii.
No, myślę, że nie będziemy mieli powodu do narzekania na widowisko dzisiaj. I tak tych powodów za dużo nie było, wyjąwszy oczywiście no, nasze oczekiwania dotyczące biało-czerwonych, ale Ren Nikaido tutaj pokazał się z fantastycznej strony.